Wygląda na to, że życie prywatne Tomasza Kammela znów staje się tematem zainteresowania mediów. Prezenter, który od dawna skutecznie unikał rozmów na temat swojego życia uczuciowego, teraz być może będzie musiał odpowiedzieć na pytania dotyczące nowej osoby w jego życiu. Po rozstaniu z Katarzyną Niezgodą w dwa tysiące piętnastym roku, Kammel pozostawał bardzo dyskretny odnośnie swoich relacji. Jednak ostatnie doniesienia sugerują, że może być obecnie związany z Kamilą Brudzyńską, znaną stylistką w świecie show biznesu. Kamila Brudzyńska jest postacią dobrze znaną w branży rozrywkowej. Jako stylistka współpracuje z wieloma znanymi gwiazdami, takimi jak Edyta Górniak, Marta Manowska czy Andrzej Piaseczny, co świadczy o jej ugruntowanej pozycji w branży. Jej obecność u boku Tomasza Kammela, coraz częściej dostrzegana przez paparazzi, wywołuje spekulacje i zainteresowanie. Chociaż Tomasz Kammel zazwyczaj skrywał swoje życie prywatne, obecność znanej stylistki może sprawić, że więcej uwagi będzie skierowane na jego życie osobiste, zwłaszcza że Kamila jest postacią rozpoznawalną w świecie mediów. Czas pokaże, czy i jak prezenter zdecyduje się skomentować te doniesienia oraz czy jego życie prywatne ponownie stanie się tematem rozmów w mediach. Tomasz Kammel, znany prezenter telewizyjny, znalazł się w centrum zainteresowania mediów nie tylko ze względu na swoje życie zawodowe, ale także prywatne. Ostatnie doniesienia sugerują, że Kammel mógłby być w związku z Kamilą Brudzyńską, stylistką, z którą współpracuje już od lat. Ich relacja zaczęła budzić zainteresowanie, kiedy zaczęli pojawiać się razem na licznych wydarzeniach, nie tylko w Polsce, ale i za granicą, takich jak Opole, Zakopane, Paryż, a nawet w U S A. Kamila Brudzyńska, znana z pracy w branży mody, wcześniej współpracowała z Tomaszem Kammelem na planie The Voice of Poland, gdzie pełniła funkcję asystentki stylistki. To właśnie tam ich ścieżki się przecięły, co z czasem zaowocowało dłuższą współpracą. Zawodowo Tomasz Kammel również doświadczył zmian, odszedł z T V P, ale szybko znalazł nowe wyzwania zawodowe. Jego umiejętności w prowadzeniu publicznych wystąpień i konferencji są wysoko cenione, co pozwoliło mu kontynuować karierę w mediach i szkoleniach biznesowych. Ostatnio dołączył do projektu Krzysztofa Stanowskiego, gdzie wraz z Izabellą Zan prowadzi poranki, co jest nowym rozdziałem w jego karierze.
Obecnie Tomasz Kammel i Kamila Brudzyńska mają w planach wspólny wyjazd do Stanów Zjednoczonych, gdzie będą uczestniczyć w trasie koncertowej Wielkie Kolędowanie w U S A. Tomasz będzie pełnił rolę prowadzącego, a Kamila zajmie się stylizacją ekipy. To kolejna okazja, podczas której będą mogli pracować razem, co jeszcze bardziej wzmacnia spekulacje o ich bliskiej relacji. Ostatecznie, czy łączy ich głębsze uczucie, czy tylko profesjonalna współpraca i przyjaźń, pozostaje kwestią otwartą. Warto jednak obserwować, jak będą rozwijać się ich publiczne i zawodowe losy, które z pewnością będą interesujące dla wielu obserwatorów polskiego show biznesu.